Załatwię cię, Kate. Zapomnij. Wow, co za torebka. Tak, to jakaś eksplozja kolorów.
Oh.
Jestem zachwycona. W środku jest tak dużo lakierów do paznokci. Najwyższy czas zrobić jakiś odlotowy manikiur. Suzy, yy, będzie ci pasował żółty kolor. Wyszło idealnie. Co ty zrobiłaś? Nie potrzebuję takich pazurów. Ciekawe, czy dasz radę podnieść ten klosz. To bardzo trudne. Ale ja się nie poddam. Mam pomysł. Ała, to boli. Pozbędę się tych głupich paznokci. No, w końcu wolna. Czekoladowa torebka. Świetnie. Muszę ją natychmiast otworzyć. Może lepiej ją ugryźć.
Aha.
To był znakomity pomysł, Kate.
Oh.
Czekolada wygląda naprawdę smacznie. Coś tu jest. To słodkie lakiery. Pomalujmy twoje paznokcie. Zemszczę się na tobie. Gotowe. Wygląda okropnie. Sorry, musiałam się odegrać. Co ja mam teraz zrobić?
No, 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 no!
A, przecież to jest jadalne.
Mhm.
No, taki manikiur mi się podoba. Zaczynam. Wow, jaki fajny but!
Mm.
Spójrz, jest ozdobiony kolorowymi cukierkami.
Oh.
Czekoladowa fontanna! To jakaś magia! Jest taka piękna. Jest też pyszna. Ja też bym z chęcią spróbowała. Boski zapach.
Mm. Jak ja ci zazdroszczę. Mmm, to jest pyszne. Nadszedł czas na zjedzenie czekolady. Za chwilę umrę z zazdrości. To nie moja wina, że mam takie szczęście. Moja też nie. Ten pantofel wygląda świetnie. Szkoda, że mój czas się kończy. Nie szkodzi, zjem jeszcze coś na szybko. Suzy, wystarczy. Teraz moja kolej. Spójrz, jaki jest piękny. Muszę go przymierzyć. Ej, zabieraj stąd swoje stopy.
Wow!
Przyznaj się, chciałabyś takie mieć. Co za strój! Dzięki niemu wyglądam jak prawdziwa królowa. O nie, zegar wybija dwunastą.
Oh.
O, o, Kate zamieniła się w dynię. Halo, jest tam ktoś? Sprawdźmy razem. Pomadki, ale fajnie. Tak, jak pięknie pachną. Wygląda na to, że można je jeść. Miałam rację, to czekolada. Uwielbiam to. Yy, ale wyglądasz nie za dobrze. Ups, zaraz wyczyszczę zęby.
Aha.
To wszystko oznacza tylko jedno. Moje pomadki są prawdziwe. Zamierzam zrobić sobie makijaż. Gotowe. Kate, ten pocałunek jest dla ciebie. Dlaczego to zrobiłaś? Bo kocham słodycze. Jest ich tak dużo. Nie wiem, na którą patrzeć. Przestań, to niesprawiedliwe. Są moje. I nic mi nie zostało. Szczotka do włosów, no nie jest źle. Mam nadzieję, że to czekolada.
Wow!
Moja wygląda o wiele lepiej. Chyba się pomyliłaś, to ja mam jadalną szczotkę.
Mm. Mm.
Co za szczęście, gratulacje! Mam zamiar jej spróbować.
Mm.
Nie krępuj się, a ja w międzyczasie zrobię sobie fryzurę. Wygląda szałowo. Świetnie, bardzo ci pasuje. Ja też chcę. Kate, co z tobą? Dlaczego się ze mnie śmiejesz? O nie, to chyba bita śmietana. Nie podoba mi się to. Muszę się tego pozbyć. Nie rozumiem, co jest tak zabawne. Częstuj się. A tu masz, proszę, wisienkę na torcie. Teraz jest tylko twoja. Dlaczego to zrobiłaś? Nie trzeba było się ze mnie nabijać. Jaka urocza świnka!
Wow!
Ja też mam coś niezwykłego. To maseczka odmładzająca. Sprawdźmy, na ile jest skuteczna. Wyglądam w niej jak prosiaczek. To przezabawne. A ten masażer pomoże mi osiągnąć lepszy rezultat.
Ah.
Najwyższy czas, abym ja użyła swojej maseczki. Wow, jaka miła w dotyku! Teraz wezmę drugą część. Jak przyjemnie. O nie, moje ręce zrobiły się zielone. Przestań wrzeszczeć jak oparzona. Łatwo powiedzieć, nie wyglądasz jak Shrek, a ja tak. Skoro nie potrzebujesz już tej maski, to ja ją sobie wezmę. Jestem pewna, że ma wspaniały smak.
Oh.
Kurczę, jak mogłam się nie domyślić, że jest jadalna?
Here we
Jakie ładne pudełeczko. Ciekawe, co w nim jest.
What?
Dobrze, że ja od razu wszystko widzę, co mam.
Wow!
Spójrz, jaka ładna bransoletka. O tak, wygląda niesamowicie. A co sądzisz o tym pierścionku? Musisz przyznać, że jest przepiękny. Pachnie podejrzanie słodko. Myślę, że można je jeść. Nie patrz tak na mnie, niczego nie żałuję.
Niezły balon. Wyszło zabawnie. To znaczy, że pierścionek też jest jadalny.
Mmm.
Czas dowiedzieć się, co jest w moim pudełku. Biżuteria, ale super! Jak słodko to wygląda. Tak, wręcz odlotowo. I to jeszcze nie wszystko, tam jest pierścionek. A co jeśli da mi go prawdziwy książę?
My princess.
Podbiłaś moje serce, Suzy.
Will you marry me?
Ej, opamiętaj się. Okej, będziemy musieli użyć drastycznych metod. No, od razu lepiej.
Oh.
Wszystko zepsułaś. Przed nami ostatnia runda. Wow, to pędzelek do różu. I ty też go masz. Zobaczmy, co tu jest.
Wow.
Cóż, to nie jest mój odcień. Kate, mogę pożyczyć twój róż? No dobra. Właśnie tego potrzebowałam. Jestem pewna, że te błyskotki się u mnie sprawdzą.
Oh.
Co cię tak śmieszy? Obawiam się, że to było przeznaczone do jedzenia. Mmm, pyszności.
Mmm. Mmm.
O nie, wszystko mi się pomyliło. Nic nie szkodzi. Zabawa była przednia. Wow, to pizza. Ciekawe, z czym jest. Sprawdźmy. Pachnie czekoladą. Wspaniale. A ty co masz? Ja mam pizzę z gumy, tak jak myślałam. Jestem pewna, że smakuje o wiele lepiej niż czekolada. A tak przy okazji pięknie pachnie. Mmm, jest taka słodka. Pyszna. Uwielbiam gumę. Nie ma nic lepszego na świecie. Szalenie podoba mi się ten smak. Od razu tak pomyślałam. Ty nic nie rozumiesz, Jess. Od takiej pizzy nie można się oderwać. Mogłabym ją żuć bez końca. Mmm, super. To najlepsza guma do żucia, jaką kiedykolwiek jadłam. Oj, zapomniałam o balonach. Zobacz, co potrafię.
Rewelacja, świetna zabawa! Mówiłam ci, że lubię dobrze zjeść. Przy okazji, jeśli zwinąć kawałek pizzy w rurkę, idealnie mieści się do buzi. Widzisz? Zostało mi tylko trochę. Chcę cieszyć się tymi ostatnimi chwilami. Zawsze będę pamiętać tę pizzę. Chyba już się skończyła. Kurczę, dlaczego tak szybko? Wszystko, co dobre, szybko się kończy. Teraz moja kolej na przekąskę. Jestem pewna, że pizza czekoladowa będzie pyszna. Ekstra. Bardzo chciałabym jej spróbować. Myślę, że jeśli wezmę jeden plasterek, Jess niczego nie zauważy. Jestem pewna, że jest tak samo dobra jak pizza z gumy balonowej. Ej, gdzie się podziało moje jedzenie? Monika, odłóż pizzę na miejsce. Ale ja chciałam tylko jeden kawałek. Mogę dać ci w zamian resztę mojej gumy. Nie mam mowy. To nie jest dobra wymiana. Poza tym ta guma była w twojej buzi. Nie sądziłam, że jesteś aż taka wrażliwa, jeśli o to chodzi. Przestań mnie rozpraszać. Muszę zjeść jeszcze mnóstwo kawałków pizzy. Jeśli się podzielisz, to przyspieszymy ten proces. Mam już jednak inny plan. I tak dostanę swoje, zobaczysz. Jestem pewna, że Jess nie jest przygotowana na takie niespodzianki. Co się dzieje? Dlaczego lecę do góry? Miłego lotu, Jess! Mam lęk wysokości. Sprowadźcie mnie z powrotem na ziemię, proszę. Muszę się pospieszyć i zjeść pizzę, zanim balon pęknie. Super. Jest pyszna. Jednak lubię czekoladę tak samo jak gumę do żucia. Jest taka delikatna, po prostu rozpływa się w ustach. Świetnie, już jestem w kosmosie. Co dalej? O nie, to kosmici. Pomocy, pękł mi balon, spadam. Pizza była niesamowita. Najadłam się do syta. O, chyba Jess wraca. Masz rację, Monika, to ja. Co się stało z moją pizzą? Zjadłaś ją? Oczywiście, że nie. Ogromne czekoladowe ciastko, co za szczęście! Wielka guma balonowa? Super! Od dawna chciałam poćwiczyć szczęki. Myślę, że to ja powinnam zacząć. Boże, nie mogę uwierzyć w swoje szczęście. To ciastko jest takie ładne, że nie chcę go zepsuć. Ale ochota na słodki przysmak bierze górę. Pyszności. W środku jest mleczne nadzienie. Co za miła niespodzianka. Dobrze, że trafiłyśmy do tego challenge'u. W przeciwnym razie nigdy nie spróbowałabym czegoś takiego. Ech, został ostatni kęs.
Najadłam się, ale niczego nie żałuję. Teraz wyglądasz jak hipopotam. Serio? Powinnaś troszeczkę odpocząć, zanim to wszystko przetrawisz. Jestem gruba, to straszne. Nie płacz, wiem jak przywrócić ci formę. Musisz po prostu poćwiczyć. Ta sztanga jest taka ciężka, ledwo mogę ją podnieść. Trzymaj szybko! Czy to na pewno pomoże? Nie jestem przyzwyczajona do dźwigania ciężkich rzeczy. Sztanga ciągnie mnie w dół! Wygląda na to, że naprawdę nie była gotowa do ćwiczeń. Mogę zrobić wyciskanie leżąc. Słuchaj, myślę, że dam radę. Dobra, ta sztanga jest teraz dla mnie za lekka. No i jak ci się podoba moja nowa figura? Dobra robota, możesz być z siebie dumna. Teraz twoja kolej na jedzenie. To jest zadanie, z którym na pewno sobie poradzę. Mmm, pyszności. Super. To nie będzie trudne do zjedzenia. Patrz, włożyłam już prawie połowę do ust. Niezłe tempo. I po wszystkim pozostały tylko słodkie wspomnienia. Właściwie to zapomniałaś o drugiej części. Ups, chciałam już zrobić balony. A teraz masz gumę na całej buzi. To nic takiego. Szkoda, że muszę to wszystko wyrzucić. Stop! Co tu się dzieje? Chyba ktoś kradnie mi gumę. Monika, dowody prowadzą prosto do ciebie. Dlaczego zawsze kradniesz moje jedzenie? Będę musiała cię związać, żeby to się więcej nie powtórzyło. Myślę, że nasz challenge idzie świetnie. Podoba mi się, a tobie? Masz ochotę na gumę do żucia? Widzę, że nie. No dobra, to sama ją zjem. Możesz mi wierzyć na słowo, że jest pyszna. Jess, nie powinnaś puszczać balonów, nie umiesz. O nie, Monika utknęła w balonie. Wygląda na to, że miała rację. Wypuść mnie stąd! Już lepiej. Wydaje mi się, że przykleiłam się do podłogi, ale to nie jest najgorsze w tym wszystkim. Jess, jak się masz? Nie wiem, z czego się śmiejesz, nie jest mi do śmiechu. Ale wyglądasz bardzo śmiesznie. Wow, wielkie wiaderko Nutelli, jestem zadowolona. Zobaczmy, co ja mam. Jak dużo gumy! To prawdziwy prezent. Nie mogę się doczekać, kiedy to spróbuję. Spójrz, Monika, można w tym zanurkować. Nie robi to na mnie wrażenia. Moja Nutella jest tak czekoladowa, super. Chciałabym się w niej wykąpać.
Wygląda naprawdę kusząco. Kurczę, chyba nie dali mi łyżki. Czym ja to będę jadła? Dobra, użyję rąk. Tak jest nawet lepiej, smaczniej. Uwielbiam zlizywać smakołyki z palców. To takie miłe uczucie. I bardzo niehigieniczne. Fu. Po prostu jesteś zazdrosna, przyznaj. Ej, co to jest? Nie mogłam się powstrzymać i postanowiłam spróbować trochę prosto z wiaderka. Monika, dlaczego to zrobiłaś? Mam czekoladę na całej twarzy. Nie na całej. A teraz na całej. Mam nadzieję, że to wystarczy, żebyś nie zbliżała się do mojej Nutelli. Narysowałaś mi wąsy? Dobra, udawajmy, że jestem kotkiem, który lubi się oblizywać. Świetny pomysł, nie będę przeszkadzać. Przy okazji wymyśliłam, czego można użyć zamiast łyżki. Myślę, że wygodnie będzie jeść krem patyczkiem. Nie wiem, co zamierzasz. Dokąd idziesz? Natychmiast potrzebuję zamrażarki. Chcę zrobić lody czekoladowe. Postawię to tutaj na jakiś czas. Mam nadzieję, że mój plan się powiedzie. Musimy poczekać, aby się o tym przekonać. Odmierzam czas. O, jak szybko mija. Tak jest nawet lepiej. To znaczy, że mogę już zabrać lody. Chyba zamarzły. To jest właśnie to, czego potrzebuję. Pospiesz się i pokaż, co ci wyszło. Musisz być troszkę bardziej cierpliwa. Patrz, już wyciągam. Oto moje czekoladowe lody na patyku. Według mnie wyglądają niesamowicie. Oj, ten smak! Co za wspaniały plan, rewelacja! Sama jestem zachwycona. Ja też chcę polizać. Mmm, naprawdę dobre. Co ty sobie wyobrażasz, Jess? To moje lody. To nic takiego, o co ci chodzi? Nie mogę się oderwać. Szkoda, że zostało tak mało. Chyba zjem to wszystko naraz. Nie będę już potrzebowała patyczka. Nie musisz rozrzucać śmieci. Skoro już skończyłaś, to ja zaczynam. Myślę, że będzie pysznie i wesoło. Zastanawiam się, czy zjem tyle gumy. Zawsze możesz poprosić o pomoc. Jestem tutaj. Nie mam w zwyczaju wątpić w swoje siły. Jestem pewna, że dam radę. Najważniejsze, żeby nigdzie się nie spieszyć i po prostu cieszyć się chwilą. Zaczynam nabierać apetytu. Bardzo mi się to podoba. Szkoda, że nie wiesz, jak niesamowita jest ta guma. Tylko moja szczęka jest troszeczkę zmęczona. Chciałabym zaznaczyć, że wszystkie papierki wyrzucasz w moją stronę. Przepraszam, nie zwróciłam uwagi. Pozwól mi to posprzątać chwileczkę. Wystarczy zdmuchnąć je suszarką do włosów, nic skomplikowanego. Jakie to miłe uczucie. Moje włosy tak pięknie powiewają na wietrze. Widzisz? Mówiłam ci, że nie ma problemu. A gdyby tak za pomocą suszarki do włosów zrobić jedną wielką gumę?
To niezły plan, warto spróbować. Udało mi się, Monika, widzisz to? Niesamowite. Zobacz, jak płynna jest ta guma. Jak zamierzasz ją zjeść? Już coś wymyśliłam, ale potrzebuję twojej pomocy. Wystarczy wlać gumę do buzi przez lejek. Monika, świetnie sobie radzisz, tak trzymaj. Guma się skończyła. Czuję się trochę dziwnie. Zaczynasz puchnąć od środka. Zaraz zrobię balona. Jess, teraz jesteśmy całe w gumie. Przepraszam, nie chciałam.